Hej, hej, siema, siema, z tej strony Dave, a oto drugi odcinek na kanale, który nawet jeszcze nie wiem, jak się nagrywa.
Nawet jeszcze nie wiem, jak się nagrywa.
What the f... <laughs> No nie wiem jeszcze, jak się nazywa, bo jeszcze tego kanału tak naprawdę nie ma. I przychodzę sobie do bazy, wow, jest lód na ziemi. Lód, kurde, wodny lód. No i przychodzę sobie, dzisiaj jest drugi odcineczek, będziemy sobie sprzątać. Będziemy sobie sprzątać w bazie wszystkie te śmieciksy tutaj dookoła, co jest ten teren, żeby posprzątać, będzie fajnie. Ale <laughs> stabilnie jest telefon, no mam nadzieję, że się nie przewróci. Tak się właśnie tą bazę otwiera, jak coś. <laughs> Piękne drzwi automatyczne, trzeba użyć bicka. Mam nadzieję, że mnie słyszycie, bo trochę daleko jest telefon. Dzisiaj jeszcze sprzątanko. Mało bardzo czasu jest ogólnie, bo strasznie szybko się robi ciemno, jak wiecie, w zimę. Już o 17 jest ciemno i już niedługo będzie ciemno, już jest piękny zachód słońca, który mnie strasznie napieprza po gałach. <laughs> Co byśmy w ogóle, od czego trzeba zacząć? O właśnie, pokażę wam w ogóle ogólnie. Tutaj jak sobie przyjdziemy, to tutaj wczoraj jeszcze była taka duża kupka patyków. Teraz jest przeniesiona tam. Tam? <laughs> Tam. Lustrzane odbicie mi w mózgu psuje, bo posprzątałem jeszcze na szybciutko, jeszcze wczoraj udało mi się, nie, to nie było wczoraj, kilka dni temu udało mi się na szybko posprzątać, no i nie wiem, od czego tak naprawdę zacząć. Jest strasznie dużo rzeczy do czyszczenia i robienia w bazie, ale chyba po prostu zaczniemy, wiecie, od bazy. Wstawię was gdzieś tutaj. Wpinam se swój, kurde, pas ekwipunkowy, bo go kompletnie nie potrzebuję, wiecie, jak sprzątam i siedzę w bazie tylko. Oh yeah, dobra, no, czyli kilka rzeczy do zrobienia. Po prostu zacznę mniej więcej sprzątać wszystko, tak mi się przynajmniej wydaje. Yeah. Okej, więc zaczniemy może od sprzątania szafeczki, tutaj tej szafeczki. Będziecie mieli pewnie jakiś fajny timelapse, <laughs> w sensie krótki, ale nadal. Let's go. W ogóle nie wiem, co ja tutaj mam wyczyścić. Tak po prostu tyle tych śmieciów tu jest. Ha! Znalazłem swój nożyk. <laughs> Nożyk. To jest pierwszy nożyk z nożyków, jakie w ogóle chciałem sobie wykroić. Widzicie, jaki jest śmieszny i gówniany. No ale <laughs> przynajmniej profil ma nie najgorszy. Ja to w śmieciach leżę. Tak właśnie dlatego warto czasami posprzątać, bo się znajduje stare rzeczy, które się zgubiło, tak? Nie do końca powiedziałbym, że go zgubiłem, bo go nie używałem, ale <laughs> nadal śmieszne. Wow, ale gnój tu jest. Straszne. Ha, nice. Znalazłem te petardy moje. Odstraszające, tak? To nie są, to są do, wiecie, proteku, do obrony, odstraszające zwierzęta. Czy ja tu mam jakąś <laughs> zapalniczkę, która będzie działać? Okej. <laughs> Czekajcie, czy ta zapalniczka ma gaz, a ta tutaj działa iskrzanie? Czekajcie, <laughs> sprawdzę coś. O, what? Ale jaja mogę. <laughs> Ale gówno. Tak właśnie w takim stanie jest moja baza. Muszę jedną zapalniczkę odpalać drugą zapalniczką. No po prostu żarty są jakieś. Sprawdźmy teraz, czy działają. Hell yeah. YouTube nie zero demonetyzacji. To jest żelek. <laughs> Żelek w kształcie petardy. To nie jest prawdziwe. Wszystko sztuczne, w kontrolowanych warunkach. Bardzo kontrolowanych. Nie róbcie tego w domu. <laughs> Zobaczmy, czy działa. Test numer 1. Wow! Chyba działają.
Chyba nie działają. Jak mogliście słyszeć lub właśnie raczej nie usłyszeć, nie było wybuchu. Niedobrze. <laughs> Działają w ciul, gdzieś tutaj upadła. Trzeba ją teraz znaleźć chyba, bo to też nie jest dobre, żeby se upadła i nie wybuchła. Tak jak myślałem, prawdopodobnie będą zbyt, wiecie, zamoczone, chociaż może działają nadal, tylko muszą wyschnąć. O, tu leży. Hello, panie? I co się z tym stało? Okej. Wypaliło się, ale proch jest nietknięty. Chyba że jest za mokry po prostu. No cóż, to był świetny eksperyment. Lepiej nie będę tego trzymał też w rękach. A wyczyszczę też te szafki do końca już tutaj. Nie wiem, w sensie pokazało też wszystkiego. Pyk, pyk, pyk. Tutaj pyknę śmieczki, posprzątam sobie i może sprzątam sobie trochę na dole i pokażę wam, jak już będzie, wiecie, posprzątane, efekt, yo, yo, yo. <laughs> Przejście, transition. Woo. Siemaneczko z powrotem, już minęło tak z 20 minut może sprzątam tutaj właśnie i teraz patrzcie, czyściutkie, wszystko pięknie posprzątane, w sensie, <laughs> wiecie, pięknie, jak na standardy survivalowe przynajmniej. Tutaj wszystko pięknie, ładnie powyciągałem, przekładałem tylko te najważniejsze rzeczy, których jeszcze może będę w przyszłości używał. Tutaj mam glinkę, tą co mówiłem w poprzednim odcinku. Tutaj wszystkie śmieci, nawet te półeczki wyczyściłem tamte nawet pod spodem, tutaj teraz podłogę będę czyścił. Są wszystkie rzeczy, które mniej więcej zostały, jeszcze zobaczę, co z nimi zrobię. No i wiecie, takie spoko. <laughs> A ta szafka, to była mroczna szafka brudu, naprawdę. Nie chcieliście widzieć dosłownie, co tam było. Nie chcieliście widzieć. <laughs> Nie, nie, nie. No i będę sobie sprzątał dalej. Na razie, wiecie, progres jest i patrzcie, znalazłem piłkę. Ale śmieszna to jest piłka. Ja pierdzielę. To jest w ogóle piłka z czasów po prostu mojego gimnazjum. <laughs> Jeszcze pamiętam, jak z kolegami grałem w piłkę, właśnie tą piłką. To jest tak stara piłka, mój Boże, jakie dziwne wspomnienia. <laughs> Dobra, kontynuuję sprzątanko. Okej, ziomeczki, kolejne. <laughs> Tak, kolejne przeskok, kolejne sprzątanko. Patrzcie, tutaj wszystko teraz z tego stołu tutaj był, zabrałem. Wydaje mi się, kurde, że będę musiał wziąć stąd ten stół. What the fuck, w sensie, tak wiem, że <laughs> nie rozumiecie totalnie, co dla mnie to znaczy, ale ten stół tutaj był praktycznie od początku tej bazy, więc stał już tutaj chyba z jakieś 6 lat, więc no, wiecie, dużo, całkiem dużo, no więc trochę dziwnie mi się ten stół będzie stąd wyciągać, ale <laughs> pokażę wam coś śmiesznego. Tak właśnie wygląda ten stół ogólnie. Jak tutaj dotknę, to jest fajne i miękkie. Jak tutaj dotknę, o, rozwaliło się pod moimi palcami. Fuj. Dlatego właśnie wyciągam ten stół, dobra. Nie wiem, gdzie go zostawić, odłożyć, w sensie mniej więcej tam mam takie z tamtej strony rzeczy takie zbędne, więc chyba po prostu tam go wyniosę. Ciekawe, czy się nie rozwali w trakcie <laughs> wychodzenia z nim. O nie, guys! Łamie się w pół. <laughs> Oh shit. Holy shit. Wszystko się rozwaliło. Wow, dosłownie jedno dotknięcie się rozpieprzył. Ale są gruzy wszędzie, szybko. Ekipa sprzątająca. <laughs> No, dokładnie to zostało z tego stołu i dużo śmieci. Super, fajny stół mam. Patrzcie, fajny stół. Tego to, żebym się w ogóle nie spodziewał, że tak się rozpieprzy. Dobrze go wyciągnąłem, bo jakbym coś cięższego położył, to by się pewnie po prostu zawalił. Tak, fajnie. Stołeczek znalazłem pod stołem. Później jeszcze wszystkie te pozostałości będę musiał jakoś dokładniej posprzątać, ale dzisiaj już nie mam czasu. Nie wiem, czy to widać na kamerze, ale już się właśnie ciemno niedługo będzie robić.
Udało mi się posprzątać jakieś 40% bazy, więc no widzicie, jeszcze dużo sprzątania. Później będziemy jeszcze sprzątać składzik. Ogólnie zobaczymy, co tam będę wyprawiał. No jeszcze nie wiem, co tam będę robił tak naprawdę, nie będę się <laughs> nawet nad tym zastanawiał teraz. No i patrzcie, <laughs> tak wychodzę sobie tutaj trochę dalej. Nie ma stołu, tak. Jest jedna wielka dziura zamiast stołu. Wszystko musiałem tutaj posprzątać. O mój Boże. Wow. Ale żem się zmachał normalnie, tak. Dzisiaj chyba już więcej nie będę nagrywał. <laughs> W sensie wy poczekacie sobie 5 sekund, bo pewnie się widzimy następnym razem, gdy będę kolejny dzień już sprzątał. Ale na dzisiaj to u mnie tyle. Więc do kolejnego dnia u was, ziomy. Hej, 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 siema ziomy, to tak, u was to była sekunda dosłownie, ale jak widzieliście po poprzednim odcinku, nie było mnie na dworze chyba jakieś 2 lub prawie 3 tygodnie, no, no, no. A to dlatego, że było strasznie zimno, po prostu było tak zimno na dworze, taka gówniana pogoda była. Coraz były jakieś wichury, tornada, kurwa, deszcze. I tak tam na szczęście jestem teraz już z powrotem. Jutro też prawdopodobnie będę na dworze i będę nagrywał coś, ale to pewnie już będzie kolejny odcineczek, bo chcę dokończyć ten odcinek, żeby go wrzucić na YouTube'a już. Więc wiecie, zabieramy się za sprzątanko. Przyszedłem właśnie na dworek, pięknie, ładnie, siemaneczko. <laughs> Zahaczyłem się o dach, śmieszne. Dobra, bo tak naprawdę wiecie, nie zostało mi dużo do roboty. Trzeba teraz otworzyć bazę. Nie mam mojego selfie sticka, więc będzie trochę ciężko to na telefon gdzieś położyć. Wait, guys. Okej, mam nadzieję, że mnie widać i słychać. Sprzątamy dalej. Tak, trzeba być silny, żeby tą bazę otworzyć. Nawet nie pamiętałem, na czym ja tutaj ostatnio skończyłem, ale jak <laughs> widzę właśnie na tym, skończyłem na tym, że się stół rozwalił. Tak, teraz już pamiętam, że skończyłem na tym, że się stół rozwalił. <laughs> Mój piękny selfie stick się rozwalił, w sensie dosłownie stick, patrzcie. <laughs> Będę musiał zrobić nowy. Okej, pełno śmieciurów. Sprzątamy. Zamykamy się przed... Nie. What the fuck? Nie. Fuj, wpadł mi najgorszy gnój. Ciekawe, ile w trakcie tego survivalu mi spadnie razy telefon. Mam nadzieję, że niedużo. Nie wiem, od czego się zabrać tak naprawdę tutaj. Muszę wynieść krzesło, to po pierwsze, bo za dużo miejsca zajmuje i trzeba i takie posprzątać. Co robi mój lejek na podłodze? Przepraszam bardzo, to jest do kulinarnych rzeczy, nie mogą takie rzeczy na podłodze leżeć i muszę założyć rękawiczki, bo jednak jest za zimno. W moje piękne rąsie. O. Dziwne rzeczy się w tej bazie dzieją, nie wiem dlaczego, bo niektóre rzeczy są dziwnie poukładane, tak ktoś tu był. Albo po prostu ja je 2,5 tygodnia temu tak poukładałem i teraz nie pamiętam, nice. Wow, jak widzicie, ta szafka bardzo dobrze się trzyma. <laughs> Tak, musimy wynieść górę tej szafki, bo no <laughs> cóż, to już nie jest szafka, to jest mój stary piecyk, to też trzeba odłożyć na chwilę gdzieś. Jak widzicie, bardzo chaotycznie sprzątam, ale to tylko dlatego, że nie wiem, od czego zacząć. Wow, fuj, patrzcie na to. Nice. <laughs> A się, wow, się wywinęło. Jakie gówno. O, nie wiem, co z tą szafką tak naprawdę teraz robić. Czy ona się tu... O nie, ona się cała rozpada. Kurde. Cała szafka rozklekociła się. Tak, oczywiście, rękawiczki. Na pewno będę w nich chodził. Oh yeah. No i nie wiem, co zrobić z tą szafką, bo z tego, co widzę, to druga połowa tej szafki Oprócz górnej szuflady. Całkiem okej. Może po prostu zniszczyć górną półkę? I zostawić tak jak jest? No, to nie jest też taki głupi pomysł. Oderwać po prostu z wierzchu tutaj ten. A, prawie do oka jakiś śmieć wyleciał, okej, nice. I to też bym mógł wziąć? Wow, wychodzi normalnie jak po maśle, tak naprawdę. <laughs> W ogóle się nie trzymało już. Będziemy budować nowe meble, tak właśnie jak widzicie, czy się przydadzą nowe meble. Ale chcę jak najwięcej zostawić rzeczy, żeby, wiecie, żeby jeszcze je użyć, bo tutaj się nie rozwala całkowicie ta szafka w końcu. Tak jak się pytacie, dlaczego mam jednego kciuka wyciągniętego z rękawiczek, bo na telefonie nie mogę klikać w rękawiczkach. I muszę mieć tak specjalnie zrobione. Mogę zostawić może. Może później to mógłbym ułamać jakoś, żeby było na równo. To już będzie w kolejnym odcinku, jak będziemy budować nowe meble i będziemy naprawiać te stare. To nie będzie w sprzątaniu na razie. Okej, lecimy dalej. Wcale nie jestem pewien, jak mam to zrobić, co mam po kolei zrobić, bo widzicie, się nie widzicie, chodźcie. <laughs> Chodźcie, chodźcie do mnie, kurde, ziomeczki. Patrzcie. Bo teraz tutaj to miejsce do wysprzątania jeszcze, czyli dużo, dużo rzeczy. No tutaj wszystko teraz leży, bo nie mam półki. Tutaj będzie taka duża półeczka na tej ścianie. I może tutaj się drugą zrobi, albo się tu powiesi jedną półkę, bo mam taką półkę, co można powiesić z dachu, to się jeszcze zobaczy. Wiecie, teraz mam problem, bo nie wiem, gdzie te wszystkie śmieci położyć, bo nie mam nigdzie tutaj miejsca teraz. No i to jest w zasadzie wait, nie. A, tu pod spodem jest dość dużo miejsca. Tutaj jeszcze pod spodem można by było położyć, bo tu jest miejsce zajęte, tu jest ta <laughs> myszowa półka, to nie chciałbym tam kłaść, więc nie no, chyba tutaj na dół se położymy, będzie git. Okej. Więc zaczynajmy przenosić rzeczy. Czyli w zasadzie tutaj to zostanie na razie. Później się zajmiemy tą półeczką. To niech sobie tutaj leżą rzeczy, jakieś pierdoły. Tak, jak widzicie, nawet tutaj lampa była kiedyś i było światło, był prąd w tej bazie, ale teraz nie wiem, czy będzie prąd. <laughs> Tu jest w ogóle piękny prototyp koszyka, który chciałem kiedyś zbudować. Jak widzicie, jest naprawdę prototyp. <laughs> To nie wygląda jak cokolwiek, ale chyba zostawię se go, bo może to być jakaś podstawka? Ta podstawka nawet się całkiem nieźle trzyma. Wow! <laughs> Kurde, guys, to jest mocniejsze niż mi się wydawało. Myślałem, że się od razu leżeć, jak wezmę w łapy, ale nie. Okej, niech zostanie, niech zostanie. To jest w ogóle jedna z najśmieszniejszych rzeczy. Dwie moje piękne pary grabek. Obydwie są naprawdę zajebiste, tak? To są totalnie grabki. Wow, posprzątane. Nie wyobrażałem sobie, że kiedykolwiek będę widział tą puszkę w takim stanie. <laughs> Czystą. Tak, czystą, czystą, wiecie, bez rzeczy. No i teraz będę to podnosił. Holy shit. Czyli tak, wiem, że dla was to prawdopodobnie nic nie znaczy, bo was tu nie było te kilka lat, które te pufki tutaj leżały od początku tej bazy, czyli pewnie one tutaj leżą już jakieś 6 lat. Teraz zobaczyłem, co jest pod spodem. Ja nawet nie pamiętam, czy tam się dywan kończy, ten co jest na podłodze, czy on jest tam dalej. Okej, po kolei. Jak to mówią, just do it. O mój Boże. Wow, pod spodem jest dywan.
Jest całkiem czysty. Wow, skolopendra nie zapierdalaj do mnie, skolopendro. Wow, disgusting. Wow, tam się kończy dywan, tam jest ziemia. Holy shit. Wow, podwinąłem dywan, no. Aż mi się gorąco robi, tak dużo to jest roboty fizycznej. Co tu się stało? Wow, jest folia pod spodem podłożona. <laughs> Big brain, to inteligentne. W tym odcinku pewnie jeszcze nie dokończymy sprzątać, ale sobie posprzątam już podłogę pomiędzy odcineczkami. Później wam tylko pokażę, jak wygląda no, całe wysprzątane może. Czuję się, jakbym robił jakiś urban exploring, tak? <laughs> Bo tak tutaj jest po prostu starodawnie, że ja p***dolę. Ale nie, to nie jest urban exploring, to jest moja baza, tak? <laughs> Proszę mi nie pisać w komentarzach, że tutaj rozmontowuję jakiś, kurde, stary dom. <laughs> Okej, teraz wyciągamy drugi kawałek. To już będzie dużo łatwiejsze. To jest mniejszy ten kawałek. Wow, ale ślimaków. Uuu. Jesus. Oh, jak widzicie, końcówka bazy jest odkryta. Nie ma tam tego dywanu, ani niczego. Się zastanawiam, czy położyć tam jakąś folię albo coś przynajmniej? Może, może. W zasadzie to mam folię. Jeszcze zamiotę tylko na szybko i będzie akurat odcineczek, nice. Tak, wiem, że teraz widać tylko moją dupę, okej? <laughs> Pokażę wam, jak już posprzątam, nie bawcie się. To ziomy, to już wygląda całkiem spoko. Very nice, jak widzicie, czysty dywan. Tutaj jeszcze trochę się trudno sprząta, bo się strasznie gniecie w ten dywan. Czy znacie ten uczuć, <laughs> że kładziecie coś gdzieś przed chwilą i zapomnieliście, gdzie to położyliście? What the fuck, gdzie ja położyłem szczotkę? Tutaj leży, what? <laughs> Normalnie mózg czasami po prostu wymazuje niektóre chyba rzeczy, bo inaczej tego nie umiem wytłumaczyć. No i widzicie właśnie, jak to wygląda. Jeszcze siemanko. Ziomy, zabieram was z szafki. Tak to właśnie wygląda, jest puściutkie, to jest wszystko wyłożone, to już se schowam pięknie, ładnie do składziku mojego. Tu jest cała reszta śmieciów, które będę musiał, no coś będę z nimi zrobić, jeszcze nie wiem co. Tu się też posprząta, ale to będzie już w kolejnym odcineczku. Więc no, mam nadzieję, że ten taki ciekawy, sprzątaniowy odcinek wam się podobał. A, kucnę se, oh yeah. Już jest czyściutko za mną, widać. No, widać, nie widać. Żebym się wjebał. <laughs> Ale fajnie się sprzątało, wiecie, fajna wiosna, fajnie zrobić świeży start, że akurat przy okazji z nagrywaniem będzie fajnie baza wyglądać. Przynajmniej nie będzie wyglądać tak jak w pierwszym odcinku. No więc mam nadzieję, że wam się podobał ten odcineczek. Jeżeli tak, to oczywiście zostawcie ocenkę, napiszcie komentarz w komentarzykach, tam napiszcie sobie komentarz tam na dole, kurde, dajcie subskrypcję na moim drugim kanale. No i to by było na tyle. Ja się odmeldowuję, jeszcze sobie posprzątam na chwilę. Do następnego odcinka, ziomy. Bye bye!